Cześć, w tym filmiku pokażę Wam, jak możemy stworzyć magiczną latarnię, czyli po angielsku Beacon, oraz jak możemy w pełni z niej korzystać. Aby ją stworzyć, będziemy potrzebować netherowej gwiazdy, czyli przedmiotu, który możemy zdobyć po zabiciu Withera. Wsadzamy na środek. Do tego 3 sztuki obsydianu na sam dół oraz reszta slotów jest wypełniana szkłem. I w ten sposób tworzymy magiczną latarnię. W tym momencie nawet jeżeli postawimy tę magiczną latarnię, no to ona nie zadziała. Nie będzie działać w żaden sposób tak naprawdę. Będziemy potrzebować do tego dużej ilości surowców. Będziemy musieli stworzyć piramidę stworzoną z bloków minerałów, czyli z bloku żelaza, bloku złota, bloku diamentu, bloku szmaragdu i lub bloku netherytu. Oczywiście całość możemy stworzyć po prostu na przykład z bloku żelaza, jeżeli nam to odpowiada, aczkolwiek możemy mieszać te bloki. Jeżeli jeszcze nie wiesz, jak stworzyć taki blok, potrzebujemy dany minerał, na przykład sztabkę żelaza, i następnie wypełnić stół rzemieślniczy właśnie tymi sztabkami i w ten sposób tworzymy blok. No dobra, no to teraz jak powinna wyglądać ta piramida? Ogólnie są 4 poziomy, jeżeli chodzi o piramidy, które są stosowane do magicznej latarni. Im wyższy poziom piramidy, czyli im więcej stopni, tym lepiej działa latarnia. Przy czym oczywiście najwyższy poziom to właśnie czwarty. No dobra, zaczniemy od pierwszego poziomu, czyli tego podstawowego. Aby go zrobić, musimy stworzyć piramidę 3x3, przy czym ta piramida to jest po prostu właśnie blok 3x3. W ten sposób. I następnie na środku stawiamy magiczną latarnię. I w tym momencie magiczna latarnia już zacznie działać. Już możemy z niej tak naprawdę korzystać. Aczkolwiek jej efekt będzie raczej słaby. Dlatego możemy stworzyć drugi poziom. Zaczynamy od stworzenia platformy 5x5, czyli stawiamy 5 bloków wszerz i wzdłuż. Wypełniamy również środek, to jest bardzo ważne. W ten sposób. Następnie na górze robimy znowu platformę 3x3. Oczywiście bloki, jakie tu stosuję, są przykładowe. Można korzystać zamiennie bądź zupełnie inne. No i następnie na środku, na górze stawiamy magiczną latarnię. I w ten sposób mamy już drugi poziom piramidy i latarnia działa nieco lepiej. Trzeci poziom to 7x7 jako podstawa, czyli tworzymy platformę 7x7. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7 oraz raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. No i oczywiście resztę wypełniamy. Przy czym jeszcze raz zaznaczam, że możemy mieszać te bloki i na przykład stworzyć nawet coś takiego, jak tutaj zrobiłem. Jest to bez znaczenia. Po stworzeniu platformy 7x7 robimy platformę 5x5. No i na górze 3x3.
I na środku stawiamy latarnię. To jest trzeci poziom, aczkolwiek nie ostatni. Aby uzyskać najwyższy, najbardziej możliwy, najsilniejszy efekt, musimy stworzyć jeszcze jedną platformę poniżej. Zaczynamy od podstawy 9 na 9, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 oraz raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. I oczywiście jeszcze raz wypełniamy także środek. Po zrobieniu 9 na 9 robimy 7 na 7. Następnie 5 na 5. No i w końcu 3 na 3. A na samej górze oczywiście latarnia. I w tym momencie mamy najmocniejszy efekt. No dobra, ale w tym momencie jeszcze latarnia nic nam tak naprawdę nie daje. Możemy kliknąć na latarnię i mamy tutaj takie okienko. Mamy moc podstawową oraz moc dodatkową. Możemy wybrać szybkość, możemy wybrać pośpiech, odporność, zwiększony skok, siła. Mamy różne wzmocnienia. Ja na przykład wybiorę szybkość. I w tym momencie w mocy dodatkowej mamy także opcję dodatkowej regeneracji, bądź jeszcze lepszej szybkości, szybkości na 2. Jeżeli chcemy zastosować którąś moc, bądź zestaw mocy, musimy użyć któregoś z tych minerałów. Dajemy w tym okienku i następnie zaznaczamy ptaszkiem. I w momencie, kiedy aktywujemy, po chwili załączy nam się nasza moc. Jeszcze raz się upewnię, tym razem włączę z dwójką, żeby nie było. Chyba pominąłem. Powinno się zaktualizować. I tak, teraz mamy szybkość na 2. I w obrębie działania latarni mamy właśnie tego buffa. Czyli szybciej możemy na przykład biegać, możemy szybciej skakać, możemy mieć większą siłę, zwiększoną odporność i tak dalej, i tak dalej. Być może interesuje Cię tak naprawdę, ile takich minerałów potrzebujemy. Jeżeli chodzi o pierwszy poziom, czyli zaledwie platforma 3x3, potrzebujemy 81 materiałów, minerałów, czyli na przykład 81 sztabek żelaza. Natomiast jeżeli chodzi o bloki, no to oczywiście wychodzi to 9. W przypadku drugiego poziomu potrzebujemy 34 bloki, czyli 306 sztabek. Na trzecim poziomie potrzebujemy 83 bloki, czyli cały stack plus 19 bloków, bądź 747 minerałów, czyli sztabek na przykład. No i następnie i ostatecznie na czwartym poziomie bloków potrzebujemy aż 164, czyli dwa pełne staki plus 36 bloków. A jeżeli przeliczając to na sztabki, wychodzi to 1476. Także jest na co zbierać, aczkolwiek myślę, że efekt na pewno przydatny, tym bardziej, że na przykład możemy włączyć pośpiech i zdecydowanie szybciej kopać pod ziemią, ponieważ Magiczna latarnia działa maksymalnie w górę, jak i w dół. Czyli na przykład jeżeli mam ją postawioną tutaj na powierzchni, jeżeli zejdę na sam dół, no to nadal jej efekt będzie trwał, ponieważ dotyczy on tylko kierunków świata, czyli na przykład północy, południa i tak dalej. I to w zasadzie tyle. Jeżeli możesz, to zostaw łapkę oraz suba. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.